I pierwsza porcja materiału szkliwnego był to enamel H R I w kolorze E F dwa. To szkliwo było założone na indeksie, na takim klasycznym indeksie podniebiennym, który przed polimeryzacją wprowadziłam do jamy ustnej pacjenta, połączyłam z pobrzeżem ubytku, spolimeryzowałam, zdjęłam i taki efekt Państwo widzą. Aby uniknąć efektu czarnych trójkątów, ważne jest, aby na tym etapie maksymalnie obudować strefę przydziąsłową materiałem zębinowym, bo to ta tkanka w tej okolicy dominuje. Tu, jak Państwo widzą, zębina w kolorze U D trzy już została dodana. Ta przestrzeń była zdecydowanie zmniejszona i dopiero teraz przykryłam styczną centralnie między siekaczami przyśrodkowymi materiałem szkliwnym. Wszędzie zastosowane jest to samo jedno szkliwo w odcieniu E F dwa.